I tradycyjnie prosiłbym o podsumowanie spotkaniu, spotkania trenera gości.
Dzień dobry. Tak z pierwszymi meczami zawsze tak jest. Ta, ten balon rośnie, rośnie, tyle tych przygotowań, a potem wszystko się gdzieś tam w jednym, powiedzmy, można powiedzieć, w jednej stracie, w jednym jakimś głupim zagraniu się wszystko jakby zamyka i, i trzeba niestety wracać i, i, i znowu do, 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 do pracy z takim już, już jakimś tam ciosem, można tak powiedzieć. Moim zdaniem nie, nie chcę tutaj jakby oceniać nikogo, bo, bo, bo mnie interesuje własna drużyna, ale myślę, że ten mecz to, to był typowy mecz taki remisowy i, i myślę, że tutaj Ameryki nie odkryję. Yy, może tutaj gospodarze się nie zgodzą, ale, ale tak jest moje zdanie, że tutaj nie byliśmy na pewno gorszym zespołem, ale niestety to Wisła strzeliła gola i dlatego wygrała. I oczywiście tego gratuluję drużynie gospodarzy zwycięstwa. My niestety, no mówię, przez te prawie trzy miesiące się przygotowaliśmy i w głupi sposób straciliśmy gola, wiedząc jak, jak to tutaj może być wszystko na boisku rozgrywane. Myślę, że presja też tego pierwszego spotkania wpłynęła na jednych zawodników i drugich i, i, i można byłoby się tu spodziewać więcej tej gry takiej typowo piłkarskiej, ale no to są emocje. Sam też się zastanawiałem, jak złożyć skład, czy, czy właśnie wiedząc o tym, że to jest ta inauguracja, że niektórzy zawodnicy, którzy przyszli, że no niestety, ale yy, w takim meczu mogą po prostu nie dać rady, bo, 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 bo ta presja ich troszeczkę <clears throat> stłamsi. Ale no, częściowo mi się udało, częściowo nie. W każdym razie no, żałuję, że, że, że nie zdobyliśmy tego jednego punktu, bo myślę, że z przebiegu gry na niego zasłużyliśmy. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję oczywiście trenerowi tutaj za gratulacje. Z dużą częścią bym się oczywiście podpisał tutaj, co trener powiedział, jeśli chodzi o właśnie inaugurację. Z różnych, z różnych względów zawodnicy zachowywali się tak, tak, a nie inaczej. Nawet gdzieś w ostatnich sparingach zupełnie to wyglądało, ale, ale też bym tutaj szukał gdzieś, nie wiem, czy presji, czy, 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 czy sami gdzieś nie do końca może byli przygotowani na, na to, że już gramy o te, o te punkty, bo to dosyć długo wszystko trwało, te przygotowania. To jest jedno.
Mieliśmy plan na ten mecz i chyba dwadzieścia minut wyglądało to, to tak jak powinno, natomiast od dwudziestej piątej do, do czterdziestej minuty straciliśmy kontrolę na, w pierwszej połowie i tak naprawdę no, nie ukrywam, że nie poznawałem zespołu. Mówię, te pierwsze dwadzieścia minut funkcjonowało to, to nieźle, mieliśmy dwie, trzy sytuacje, może, może też one się nie zakończyły do końca gdzieś celnymi strzałami, bo tak naprawdę było ich mało, a z naszej strony przede wszystkim, z przeciwnika, który utrzymał się więcej przy piłce, również w drugiej połowie, ale z premedytacją zeszliśmy do niskiego pressingu po to, żeby spróbować wykorzystać większy, więcej przestrzeni za linią obrony, ale to też nie wyglądało wcale aż tak dobrze. Mamy nad czym pracować, tylko mówię, no przeciwnik oczywiście miał przewagę, natomiast no, nie wiem, czy celny strzał z akcji gdzieś po dośrodkowaniach chyba Kacper dwa razy miał, także, także gdzieś to pod, pod kontrolą było, także, także jeśli chodzi o grę w obronie całego zespołu, to jestem zadowolony, ale mówię, mamy do poprawienia pewne fragmenty i pewne, pewne rozwiązania, które chcieliśmy zrobić, nie będę <laughs> mówił co, ale, ale mówię, no, nie zrobiliśmy tego po dwudziestej minucie. Zupełnie, zupełnie mówię, pogubiliśmy się troszeczkę. Myślę, że te co zmiany zrobiliśmy, one troszeczkę coś tam wprowadziły, ale też nie na tyle, żebyśmy, mówię, do końca kontrolowali mecz. Nie było tak, ale mówię, wejście w ligę jest, jest różnie. Nieraz dobrym meczem czy bardzo dobrym meczem może to zgubić. My wiemy, że gdzie, gdzie jesteśmy, co robimy, także, także yy, mówię, kroczkami. Gratuluję swoim zawodnikom, bo chcieli, chcieli to spotkanie wygrać. Wiem o tym, bo w tygodniu ich obserwowaliśmy. E, pracowaliśmy, mówię, nad pewnymi elementami, stałymi fragmentami dużo. E, nie wszystko wyszło, ale, ale mówię, będziemy pracować dalej ciężko i mam nadzieję, że, że te mecze następne będą zdecydowanie lepsze.